Siemanko wszystkim na naszym kanale. No niestety dzisiaj jestem zmuszony nagrywać w swoim dark roomie, ze względu na to, że mamuśka w kuchni tam z Mańką, tam zresztą jest taki Saigon, że nawet jakbym zaczął sprzątać, to do jutra bym e, się nie ogarnął. Słuchajcie, ważna informacja, dwudziestego drugiego listopada w Policach w Pirohicie mamy evencik, zapraszamy od godziny dwunastej, e, więc nie będziemy przeciągać, lecimy, testujemy, co dzisiaj dla Was Grubcio e, przygotował. Pamiętacie, były kiedyś duże, drogie gatlingi, później były średnie gatlingi w średniej cenie, później Jorge wypuściło małe gatlingi w dość przyzwoitej cenie, a Tropic jest krok przed konkurencją i wypuścił jeszcze tańsze e, gatlingi jorgowskie, bo bodajże kosztowało od trzydziestu do trzydziestu pięciu złotych, a Tropic wypuścił gatlingi w cenie od dwudziestu pięciu złotych do trzydziestu, czyli to jest naprawdę bardzo tanio, czyli no nie wiem, czy się opłaca kupować różdżki Harry'ego Pottera, czy się bardziej opłaca już gotowego gatlinga kupić. Mamy dwa rodzaje. Biały, którego już widziałem, no niestety jest troszeczkę biedny, no ale tu niestety cena robi robotę, no ale zobaczcie, jak on się błyszczy, świeci się jak psu klejnoty. No i mamy też takiego kolorowego e, gatlinga, taki malutki, poręczny gatlinczek kieszonkowy, można sobie wziąć elegancko. E, Mambo Jumbo, Color Eagle, e, Gatling, taki malutki, e, T G sto pięć, e, sto pięć strzałów, kategorię F dwa. E, cenę Wam podałem, mniej więcej ile takie cudeńko kosztuje. Gramatura pięćdziesiąt dwa przecinek pięć grama neku, czyli to też nie jest zbytnio dużo i prezentuje się w taki oto sposób, taki malutki, fajny e, gatling. Kolejny, jaki dla Was przygotowałem, no ten to się niemiłosiernie świeci, zobaczcie. Zobaczcie, jak ten się świeci, mieni i ten naprawdę na stanowiskach e, sezonowych, o Jezu, aż się spociłem, tak napierdzielam. E, i ten będzie się dość fajnie sprzedawał, ze względu na to, że zobaczcie, no świeci się, mieni się, a wiecie, że ludzie to jak sroki, co się mieni, co się błyszczy, to hap, hap, hap. Od zawsze, no tak jak, tak jak złoto, no złoto się błyszczy, hap, hap, hap. Uciekaj stąd! Już! Bo mnie tu lampę przesuwasz. A ja mówię, ty duchy, normalnie lampa tak w moją stronę jedzie, a tam młoda assassin drzwi otwiera i mi krzesełko przesuwa, a ja tak patrzę, ty, lampa w moją stronę jedzie. I już normalnie gacie pełne, mówię, duchy, ty. Bo się człowiek nagrał w jakieś te horrory, no oglądał się, a potem takie, potem takie lo-, loty. E, T G sto cztery, sto pięć strzałów. E, gramatura tego cudeńka, no to jest pięćdziesiąt dwa przecinek pięć grama neku. No i ten mi się mega podoba, bo się fajnie, ale to fajnie błyszczy, zobaczcie. Ten to się mega błyszczy, o. Cud, miód i orzeszki. No ale mam coś jeszcze lepszego. No ten kosztuje już około osiemdziesiąt złotych. E, szata graficzna tutaj też jest według mnie dokokszona, mega mi się podoba. Pyromaniacs i zobaczcie, tu jest taka czacha. Taka fajna czacha z łapkami jak myszka Miki, taka fajna czachunia. Pyro Pyromaniak, e, trzysta osiemdziesiąt strzałów T G trzysta siedemdziesiąt osiem, e, kategoria F dwa, tu mamy sto sześć przecinek cztery grama mieszaninki. Silver Maniacs, ty no wygląda naprawdę przekocur. I tutaj mamy Colors, Silver White, Tail, Glitter, Rapid, Stars, efekty. Kurde, tutaj jest takie cudeńko, nie wiem, czy będzie widać, o. Ty, ale ten to na też taki przykokszony, no ten osiemdziesiąt złotych kosztuje, no ale tutaj wygląd jest naprawdę dziesięć na dziesięć. No dobra, słuchajcie, nie będziemy przeciągać, zapraszam Was do Pirohita, pamiętajcie o evencie. Zapraszam Was także na kanał Machony bez spiny oraz Instagram Machony sześćdziesiąt dziewięć. Wszystko to, co ważne, znajdziecie w opisie e, i ewentualnie na końcowej zakładeczce. Sezon już jest tuż, tuż, więc warto, warto się zbroić w fajerwerki. A więc lecimy, testujemy i sprawdzamy! Dawaj. Gatlinczek. Zaraz będzie wiadomo jaki. Czy to jest biały, czy jest kolorowy. Zaraz będę wiedział. Wiesz, no dużym atutem tych gatlingów, Martynka, jest cena, nie? Bo one kosztują dwadzieścia, około dwudziestu pięciu złotych. Jak strzelacie z gatlingów, to zawsze z wiatrem. Nigdy pod wiatr. Bo dostaniecie efektami po oczach, znaczy piaskiem. Taki...
Różdżka Harry'ego Pottera.
Tak, różdżka Harry'ego Pottera, żebyś wiedziała. Trochę I S O podkręcę. Taki delikatny. Wiesz, co to mi przypomina? Przypomina mi to trochę te. Takie, co są w Biedronkach czasami, takie stostrzałowe wyrzuteńki.
No.
Ty, ale nie wszystkie, nie wszystkie migotania się zapalają. Niektóre się zapalają, się utrzymują długo, a niektóre gasną. Bo na przykład teraz w ogóle nie było migotania. No i dobra. Dobra, dawaj kolejnego. Taki, powiem ci tak, no tutaj dużym atutem jest cena. To taki, pff, no wygląda, wy, wygląda bardzo ładnie.
Jak chcesz sobie coś postrzelać po prostu, to
Wygląda bardzo ładnie ten e, biały. E, cena jest fajna, tylko efekt nie jest e, szokujący, więc ja jej daję szósteczkę. No zobaczymy teraz kolorowego. Pamiętajcie, zawsze z wiatrem. O. O, pu, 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 pu. Ty, leci salwa. Pa, leci salwa pięciu kulek. Tu, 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 tu. O, już nie, już nie lecą salwy. Ty, ten jest fajny.
No lepszy jest.
No. Pu, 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 pu. <laughs> Ten jest zdecydowanie lepszy. Podoba mnie się. Tylko żeby ten miał taką fajną szatę graficzną jeszcze. Ale fajnie lecą. I pu, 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 pu.
Ale niektóre też gasną.
Ale widać, jak ta kuleczka leci. Najpierw leci kolorek, potem ta kuleczka i pół. I tak jak zaczęła, tak skończyła. Nie ma jakichś tych. Więc ten mi się mega podobał. Do zabawy jak najbardziej. Lepszy od białego.
No i ma też więcej kolorów, to też jest plus.
Tak, no i ja bym mu szczerze dał ósemeczkę. Mi się mega podobał. No i teraz zobaczymy tego dużego bydlaka już za osiemdziesiąt złotych. Mam nadzieję, że ten już nam pokaże prawdziwe mambo jumbo.
Eryk tam się przygotowuje. Ale tamten był fajny, tak najpierw pięć kuleczek, tu, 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 pięć kuleczek, tu, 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 tu.
No.
No już później straciło swoją tą, jak to się mówi, taką kolejność, ale też było fajne.
Fajne było, no na pewno lepsze niż pierwsze, nie?
Zobaczymy tego. Szybko pluje, ale jak szybko znika te migotanie, zobacz ty.
No.
Uuu, uuu.
Wygląda tak samo jak to za dwadzieścia pięć.
Tak, wygląda tak samo, tylko jakbyś więcej rurek wsadziła.
Tak. Albo z szybszą...
Uuu, tak, tak pluje, jakby chciała, nie mogło, zobacz.
No.
Tak ledwo leci. To taki bardziej jest biały efekt niż migotanie. Bo tego migotania to tutaj nie ma. To nawet ani razu nie miga, bo tylko pół. Nie. Nie. Szata fajna.
Już lepiej kupić tą kolorową kilka sztuk i sobie, wiesz, odpalić kilka na raz i tyle.
No. Nie no, ten plus, że tu długo strzela ten jeszcze, zobacz, widzisz?
No tak, ale wiesz, nawet jak kupisz sobie dwie na przykład i odpalisz jedna po drugiej tych białych, to wychodzi ci taniej. I tak.
No tak, masz rację. Więc jak mam oceniać, to ten dostaje piątkę. Szata fajna, to nie jest białe migotanie, tylko to był biały efekt. I, i tyle. Zaraz zobaczymy, jak Eryk przyjdzie, co on nam powie. Więc yy, powiem Ci tak najbardziej, ten kolorowy zrobił najlepszą robotę.
No.
Yy, te białe odpalałem naprawdę już sporo z białym migotaniem i są o niebo, niebo lepsze, tylko wiadomo, te są droższe. No ale zobaczymy. Który, panie, według Ciebie najlepszy?
Yy, z tych małych, bo ten to strzelał jakby chciał, a nie mógł.
No. Widziałem.
Yy, chyba biały w sumie.
O, widzisz, a nam się kolorowy podobał.
No, ładnie kolorowe.
Nam się kolorowy podobał z tym trzeszczeniem.
O, to taki patrz.
No. No oczywiście ten o niebo lepiej wygląda, jeśli chodzi o szatę graficzną, nie? Świeci się jak psu klejnoty. Dobra, dbajcie o siebie i innych. Cześć!